Laki jedzie na wielki zlot youtuberów, YouTubers Camp. Okazuje się, że jest tam z nim pewien człowiek, który podszywa się pod znaną postać i porywa ich do swojej kryjówki, aby stworzyć jednego youtubera ze wszystkich. Jesteś ciekawy, jak wszyscy się uwolnili? Oglądaj film do końca i nie zapomnij kliknąć łapeczki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem. Miłego oglądania. O, ktoś dzwoni. Kto to dzwoni? Halo, halo, ktoś...
Tat, proszę otworzyć, tato! O, cześć.
Co się dzieje, Franek?
No, ja tu chciałem już wejść do domu, bo przyszedłem od kolegi teraz i, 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 i bawiliśmy się tam. Naprawdę tutaj jest tyle fajnych...
Ja myślałem, że to ktoś tutaj. To... Jejku, deszcz pada. Czekaj, bo tu listonosz chyba jakiś przyszedł.
Tak? A właśnie widziałem też...
Halo, halo, dzień dobry. Ja właśnie dostawę wszystkich y, potrzebnych mebli tu do tego nowego domu przywiozłem. Proszę, tutaj jest ławeczka, bilard, telewizor.
Wow, ale pan ma kostium ogólnie, bezpiecznie widzę e, tutaj e, zasady bezpieczeństwa są zachowane.
Tak.
Dobrze, to ja już wezmę, zabieram te rzeczy. E, Lakuś, Franek, Franek,
Mhm.
Tak.
pomóżcie mi ogólnie zabierać te rzeczy. Ej, słuchajcie, dziękuję, że kliknęliście łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem i wbiliśmy dużo, e, dużo pieniążków, e, bo z tego powodu teraz możemy urządzić pokój u góry. Pamiętacie, jak wcześniej pytałem w odcinku z Siren Headem, e, jak, jak właśnie tam był taki odcinek, co u góry zorganizować po, po przeprowadzce i pisaliście mi, że mogę sobie tutaj jakieś rzeczy do siłowni dać, że właśnie e, rzeczy dla psa, no i pokój taki rozrywki ma tutaj być, dlatego specjalnie, tak jak powiedzieliście, e, wszystko tutaj e, organizuję, tak jak chcieliście, nie? Franek?
Tak, tak, ale świetna sprawa. Ale najważniejsze, pomimo wszystko, że ten pokój już będzie wyremontowany i widzowie nam pomogli, to najważniejsze chyba i tak, że ubikacja jest zrobiona. Nie, Lakuś?
No to...
Tak, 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 właśnie, ale <clears throat> wiecie co? Ale fajnie tu zrobiliście te bramki. Będziemy się bawić tutaj z Frankiem razem.
Właśnie można, moż-, można pograć, albo z widzami jeden na jeden można zagrać.
O, super, no widzowie właśnie nie mogą się doczekać, aż w końcu przyjdą do nas i zobaczą nasz nowy dom na żywo.
O.
No, a ty, ty tato, jakie ogólnie masz na dzisiaj plany?
Tak.
Słuchajcie dzieci, ja jadę ogólnie, bo już tutaj e, wydzwaniają do mnie cały czas telefon na, na sygnale. E, jadę teraz na YouTubers Camp, wiecie, spotkać się z YouTuberami.
Tak.
Jo, ale też bym chciał tak kiedyś pojechać z tobą.
Wow, a to wy tam...
Wezmę was kiedyś, wezmę was kiedyś, ale teraz już muszę się spieszyć, to pa pa.
No, siemka.
Dobra, to papa, to miłego nagrywania i pozdrów wszystkich youtuberów.
Dobra, pozdrowie, pozdrowie, oczywiście, że tak. O jejku, tutaj ktoś źle zaparkował moje autko. Już szybko tutaj e, w trymiga zawracamy, drifta robimy. No i słuchajcie, e, była taka sytuacja właśnie, że ostatnio mojemu synkowi bardzo chciało się do toalety i właśnie tam była ta kolejka, co wtedy, e, co wtedy czekaliśmy do toalety, ale nie w tym rzecz.
Bo dzisiaj idę się spotkać z najlepszymi youtuberami na YouTubers Camp. YouTubers Camp to jest organizacja, w której spotykają się youtuberzy, by wymienić e, e, cenne informacje, żeby się czegoś nauczyć i żeby coś nowego wprowadzić w swoje nagrywanie. Dlatego, o, jak widać, tu, tu już jest wielki przycisk YouTube'a i zobaczymy zaraz, jak tam youtuberzy. O, ale jak widać, auta jeszcze nie są zaparkowane. Uuu, doła fajny ten jest przycisk, co? Dobra, witamy u YouTubers Camp. Wow! Halo, witamy YouTubers Camp! Siemano, najlepsi youtuberzy, jesteście tutaj? Jesteście, o!
Siemaneczko, witam cię bardzo serdecznie. Z tej strony Freeze.
Ty, to jesteś Friz? To ty czy Fryc?
No, piąteczka, piąteczka.
Ty jesteś Fryz? Ty jesteś Fryz czy Friz?
A no jak, jak będziesz mówił na mnie, tak będziesz. Ale wiesz co, chciałbym umówić się z tobą na nagrywanie jakiegoś filmiku później, co? Wieczorem, jak będziesz wolny.
No dobra, poczekaj, tylko tu książki odłożę, bo ostatnio zacząłem dużo czytać o YouTubie. Możesz na chwilę wpaść, tak wygląda mój pokój na YouTubers Camp. Ty, a...
Ty, fajnie masz tu i komputer fajny, i wszystko fajne.
Zamknij okno, bo przeciąg, ty, zamknij okno, bo przeciąg.
Dobra, dobra, ale wiesz co, muszę lecieć, bo ja mam robotę do zrobienia teraz i, i, i zaraz będę, okej?
Dobra, kto tu w ogóle się wprowadził? To jest jakaś nowa osoba tutaj jest. Jakieś, jakieś zestawy alchemiczne? Kto to jest za YouTuber X? Ja Laki mam tutaj tak podpisane. Y, Tutaj ma, mają, o, Gplay tutaj ogólnie sobie jest, pewnie się ogarnia. Freeze, Freeze tutaj jest. Ej, kogoś tam widziałem, ktoś tu, ktoś tu wszedł. Czekajcie, to jest ten X. Co to jest za YouTuber w ogóle?
<laughs> Ale fajnie mi tutaj bulgotają te, te wody, yy, ale mam fajny nowy plan. Tylko nie mogę nikomu go zdradzić, bo jakby go zdradził, to by było słabo i, i, i nie wyszedł. Ej, czekaj.
Jaki plan? O nie, o nie, szybko, szybko, wychodzi chyba.
Dobra, ale zebranie jest teraz o dwunastej, więc dobra, idę na zebranie.
O, dobra, zebranie jest.
Siemaneczko, ziomeczki.
Ej, YouTuber Camp, ciekawe, ciekawe jak on ma na imię.
Y
Słuchajcie, musimy się dowiedzieć, co to za youtuber i co on kombinuje. On na pewno coś kombinuje i nie wiemy, jak ma, jak ma na imię. Dobra, może, może tutaj będzie lista obecności, może wtedy się
Nie,
Dzień dobry.
dowiemy.
nie, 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 nie.
Dzień dobry, witamy.
Witam. Dzień dobry, witam. To ja już sprawdzę listę obecności wszystkich youtuberów. Gplay, widzę, że tutaj jest. Vito, też widzę, że z tyłu jest. Tam Freeze. Obec- Czy pan Laki jest obecny?
Tak, jestem, jestem.
Dobra, mam nadzieję, że tutaj wszystkich już, już wymieniłem, że wszyscy są obecni.
Ale chwila, to nie wszyscy. Schował się.
I dzisiejszy temat spotkania jest to, że dzisiaj wieczorem są nagrywki. To jest najważniejsza rzecz i dzisiaj ze sobą będziemy mogli fajnie nagrywać wspólne odcinki. Także to będzie na tyle na tym wykładzie. Mam nadzieję, że wszystkiego się dowiedzieliście. Mam nadzieję, że wszyscy byli obecni tutaj.
Ty, Gplay, znasz tego nowego kolesia? Zobacz. Zobacz, kto to jest. To jest w ogóle... Nie, nie znałem go z tej strony. On, on nie wiem, co to za youtuber jest. Czekaj, ja pójdę za nim, ja pójdę za nim. Nie dowiedziałem się w ogóle, co to jest.
Ja tutaj, tutaj wam rozdam kamery do wieczornego nagrywania.
Dobra, dzięki. To będziemy nagrywać, zaraz nagrywamy.
I trzymajcie się.
Kto to jest? Pójdę za nim.
Puk, puk.
O, dzień, dzień, cześć, cześć, cześć. Yy, wiesz co, przyszedłem właśnie ze zebrania, ale jakoś nie wyczytali mnie tam, bo chyba zapomnieli.
A ty kim jesteś? Co ty tu robisz?
Zapomnieli. No ja jestem takim specjalnym youtuberem tutaj zaproszonym. E,
A jak się nazywasz?
mm, p, p, no, no nie, no później ci powiem.
Nie wiesz, dobra. To, to co ty na to, żebyśmy się może umówili na, na nagrywki później jutro, bo jestem teraz zmęczony.
No, no dobra, możemy, dobra, to jutro o, o dziesiątej, okej?
Dobra. No, subskrypcje, lajki, lajki, dużo subskrypcji, lajków, obym miał. Psss, szkoła youtuberów, youtuberska.
Okay? Szybko, szybko idź.
Co to są za hałasy?
Idziemy, idziemy do mojej kryjóweczki i tam będziemy nagrywać odcineczki.
Hej, co to są za hałasy? Chwila. Hej, to ten koleś! Ej, to ten, to ten tajny youtuber, który nie...
Nikt cię już nie uratuje, Gplay.
Szybko muszę za nim pójść. Ja idę za nimi.
Chodź, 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 chodź.
Idę za nimi, słuchajcie, zamykam okno.
Nie zatrzymuj się.
Ej, słuchajcie, pomóżcie, pomóżcie Gplayowi, Gplay potrzebuje pomocy, YouTubers Camp też.
Lecimy.
Żeby wszystko miało sens, to kliknijcie teraz łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. I napiszcie w komentarzu Lucky Team, jesteście, jeśli jesteście w Lucky Team.
Zobaczysz, co tam będzie się działo, ale będziemy mieć super dzień jutro.
Ciekawe co i gdzie będzie się działo. Ciekawe gdzie on go prowadzi, w którym kierunku oni podążają. Już idę, już idę, G, już, już idę, Gplay potrzebuje pomocy, słyszeliście widzowie?
Jest, jest noc i nikt cię nie uratuje już jakby co.
Dobra, ogólnie te, dobra, już ten, już idziemy, idziemy za nimi, idziemy za nimi, szybko, powolutku się skradamy.
Ale fajną kryjóweczkę sobie wymyśliłem, nie, Gplay?
Gdzie on, gdzie on idzie? Co? Co się dzieje? Gplay woła cały czas o pomoc. Tu jest cmentarz, on gdzieś go prowadzi do jakiejś, jakiejś, jakiejś kaplicy.
Haha. Wchodzimy i zamykamy drzwi. Siemanko.
O nie. Ktoś, ktoś mi musi pomóc. Ktoś mi musi pomóc. Jakiś, jakiś właściciel tego, tego kościoła, ksiądz czy coś. Zobaczcie, tu jest strasznie. Jestem sam na cmentarzu. Tutaj jest cmentarz i... Wow. Naprawdę zaczynam się bać. I ta straszna muzyczka tutaj, tutaj wprowadza mnie w taki, w taki straszny nastrój.
Dzień dobry. Co pan o tej porze robi na cmentarzu?
O! Jejku, się strasznie wystraszyłem. Myślałem, że... Wow, pan się odsunie ode mnie, bo ja się boję.
Ja też, ja, ja też się pana przestraszyłem, bo o tej porze to już tutaj nikt na ten cmentarz nie chodzi, bo jest naprawdę strasznie, no ale witam na cmentarzu.
Ma pan kluczyk do tego tutaj, yy, do tej tutaj, yy, tego schowka?
Kogo pan przyszedł odwiedzić? O, tego schowka tutaj nikt nie otwierał od chyba piętnastu tysięcy lat, odkąd pamiętam. Nie no, nie pamiętam, ale nie da się tego otworzyć, to trzeba te drzwi trzeba jakoś wyważyć łomem albo coś, mogę spróbować. O!
Chwila. Ja!
Wow! Co to jest za miejsce?
Co tu się dzieje w ogóle?
Nie mam pojęcia, ale ta... Ta, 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 ten torsz naprawdę tutaj oświetla elegancko. Chwila, tutaj przed chwilą była dwójka osób. Czy tu jest jakieś przejście tajne, gdzieś oni mogli wejść?
Ale jak to niemożliwe, bo nie ma chyba miejsca, tu pierwszy raz jestem. To jest grobowiec kotletą Nona.
A tu co jest w tym miejscu?
O, no tutaj jest jakaś dźwignia. A to... O takim czymś ja tutaj nie wiedziałem.
Pan poczekaj, ja muszę tam przyjść.
Dobrze, proszę uważać na siebie.
Gplay. Gplay! Gplay, Gplay. Jakie echo, słyszeliście?
Tak, słyszałem właśnie też.
Wskakuję, wskakuję tam. Czekajcie. Jest tam. Dobra, wskakujemy, jest tam bezpiecznie. Chyba bezpiecznie. O nie!
Rob, robimy tutaj miksturkę, żeby ich napoić, tych youtuberów nowych.
Szybko, chować się. Co to za ostrza? Co to tutaj za ostrza oni są? Coś tutaj... Co... On coś tutaj kombinuje.
Robimy tutaj. Tu moździerzem sobie coś rozwalimy. Dobra, tu na laptopku y, nowy odcineczek wrzucamy. Pyk! I idę do naszych youtuberków <laughs> zobaczyć, co u nich.
Co? O jacie. On coś...
Zamykamy na klucz.
On jakichś youtuberków ma tam. Czyli on... On youtuberów zebrał. Czekajcie, co on za odcinek? Dobra, już mniej więcej wiem, jaką ma nazwę. Tu ten Hamon łamane na... Dzbanek? To jest jakiś dzban. Co? Ma na, na, ma ksywę dzbanek? Widzę tam ich. Szybko.
Dobra.
Muszę jakoś ich uratować.
Ej, to, to wiecie co? Może zrobimy sobie takiego streama, live streama? <laughs> A nie, poczekajcie, ja tutaj uruchomię tylko.
Cicho, cicho bądźcie. O nie, żeby mnie nie zobaczył tylko, bo... Żeby mnie tylko nie zobaczył.
Mamy, mamy live streama. Wiecie co? Stworzyłem nam nowy kanał. VidGilak yy, Free. Wiecie? Tak się nazywa.
On chce połączyć trzech youtuberów najlepszych i, i, i połączyć ją w jedną całość, tak się nie da. Proszę pana, stać!
Ale wiecie co?
Uratuję was!
Wiecie co? Jeszcze nie mam jednego youtubera. Właśnie ciebie. O, i mam cię tutaj teraz.
Nie podchodź do mnie, widzę, że tutaj masz jakieś ostrza bardzo ostre.
Złapałem.
Nie podchodź do mnie, nie zbliżaj się do mnie.
Ja już, ja już cię złapałem. Ja już cię złapałem, nie masz wyjścia.
O nie!
I siadaj tu na to krzesło.
O nie! Ej, złapałeś mnie, nie mogę się stąd uwolnić. Chłopaki, spokojnie, jakoś was uratuję stąd.
<laughs> Nikt ci tutaj nie uratuje już. Już, już jest koniec, już jest po tobie.
Jak to? Ej, spokojnie! Gplay, Vito, Freeze, uratuję was! Chłopaki, bądźcie spokojni, bądźcie spokojni. Czekajcie, a co jeśli bym się przesiadł tu?
Dobra, to tu już streama, streama odpalamy. Tutaj mamy już na żywo wszystko jest.
O, on streama odpala, słuchajcie. Dobra, to ja napiszę tutaj, że
Cyk.
wezwijcie
Pięć kamer rozstawionych. No i nagrywamy odcineczek.
pomoc.
Bawimy się, youtuberzy, bawimy!
Pomocy.
Woohoo!
Może ktoś zobaczy tą tabliczkę i, i wezwie pomoc. Na, na, na live ktoś zobaczy y, tą tabliczkę i wezwie pomoc. Dobra.
Na czacie widzowie piszą, ale fajni ci youtuberzy. Chciałbym z nimi nagrać odcinek. <laughs> Ale to są już moi. Ha, ha, ha.
Żadni twoi! Nic nie zrobisz!
Wow!
Wow, gdzie Lakuś?
Co jest?
Nie, nie zrobisz z trzema youtuberami jednego youtubera, tak się nie da.
Dobra.
Oni nagrywają co innego, zupełnie co innego.
Lakuś, zostań tam u góry, ja tu lecę.
<laughs> Ej! Kto tam przyszedł? Ej, co to jest?
Pomocy, ratunku!
Jakiś... Mamy cię! Mamy cię! Tato, jesteśmy! Nagrywamy odcinek. Teraz tutaj witamy w kolejnym odcinku, jak ratujemy mojego tatę. Y...
Jestem uwięziony, Franek, pomóż mi!
Proszę pana, niech pan tutaj, uwaga!
Ło, ło!
Tutaj muszę wepchać, patrz! Został tu w środku.
Ej, co się stało?
Tato, wow, jak ty jesteś przywią-, jak ty jesteś tu
Jak ja teraz wydostanę się?
Szybko ratuj mnie, bo teraz coraz bliżej jest ta, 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 te ostrze, te ostrze coraz bliżej było.
przywiązany. Tak, zniszcz-, zniszczyłem. Uwolniłem cię, proszę.
Uff. A ty co?
No, ej, no, no, co? No przecież chciałem tylko zostać najlepszym youtuberem na świecie i stworzyć z czterech youtuberów jednego super youtubera.
Nie dasz rady zrobić. Franek, pomóż mi tutaj y, uwolnić tych youtuberów. Oni nie mogą tutaj siedzieć. Y, zróbmy jakiś tutaj most, most, żeby oni... O, wannę w tym miejscu dam.
O, tak. Dobra, e, tutaj teraz e, trzeba ich uwolnić przede wszystkim, żeby wyszli. E, zalałem to wszystko tutaj wodą, bo próbowałem wlać do wanny wodę.
Ja cię dzięki, synku, co zauważyłeś na live'ie tą tabliczkę?
Tak, bo my sobie z Lakusiem normalnie oglądamy sobie filmik, e, jak, i, jakiś Wit gplay Lak, taki nowy youtuber, e, z-, zaczął live'a i po prostu oglądaliśmy i zobaczyliśmy taką tabliczkę.
Chłopaki, spokojnie, zaraz was uwo- uwolnimy. Już tutaj jest wszystko gotowe. Ej, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Nie denerwuj się.
Vito, czemu ty jesteś taki niespokojny? Ej, tata, przyszedłem też cię uratować, tylko jakoś bałem się zeskoczyć tutaj z tej górki i właśnie nie wiedziałem, co zrobić. Ale wiesz co? Chyba już jesteśmy uratowani, nie?
Jesteśmy uratowani, youtuberzy za nami idą. Chodźcie, uciekamy stąd, dzieci, jak najszybciej.
Tak, lecimy, ja już tutaj, o, teleport tu jest, idziemy, chodźcie tutaj.
Heh.
Wow.
Znów jesteśmy tutaj, w tym miejscu. To miejsce jest przeklęte, słuchajcie. To miejsce jest naprawdę przeklęte, musimy uważać.
Ale już
Macie pochodnie dla
Tak, ale...
wszystko jest...
mnie?
Y, tak, tak, tak.
Tak, tutaj już rzucam.
O.
To może co, skończymy, skończymy odcineczek nasz, co?
Tak, to więc w takim momencie...
Ale jak wy, jak wy w ogóle znaleźliście mnie yy, i, i jak powiązaliście to z YouTubers Camp? Przecież, przecież to, to było mało prawdopodobne.
No bo wiedzieliśmy, że coś śmierdzi, coś śmierdzi, no i, no i właśnie postanowiliśmy przyjechać.
A... I jeszcze, jeszcze haker... Ha...
Czekaj, tu, tu coś śmierdzi, no. Bez kitu, masz rację.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze haker nam powiedział e, o, o wszystkim tutaj. I powiedział nawet, że możemy z tobą zamieszkać w tym pokoiku i razem możemy nagrywać z innymi youtuberami.
O, super składa się. Dobra, słuchajcie, cieszę się, że mnie uratowaliście. YouTuberzy ci sławni też są już, już tak naprawdę y, oni są uratowani. Możemy jechać do domu i wszyscy się cieszą. Chodźcie, jeszcze pokażemy widzom w domku, jak jest.
Tak, idziemy pokazać.
Tak, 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 górę trzeba pokazać.
To najważniejsze.
Tak, bo jeszcze ogólnie e, chcemy się zapytać widzów, czy chcecie, abyśmy zaadoptowali ze schroniska jakiegoś pieska albo kotka? Chcielibyście dzieci?
Tak, tato.
Ja, ja bym chciał rybkę.
Ja bym chciał, ja bym chciał tego kotka i pieska, może oba. Ale
No, to niech napiszą widzowie w komentarzach, jestem bardzo ciekawy, co, co oni, co oni chcą, rybkę, kotka czy ten. O, zobaczcie, to jest ta kolejka do tej złotej talety, cały czas tutaj jest.
tak. Tak.
Jeszcze jest ta kolejka, no nie.
Oni tam tydzień stoją do ubikacji.
Ha, dobra, wysiadamy, wow, ale super, wjechałeś, naprawdę dobrze prowadzisz. Jesteśmy już w domku i w końcu wzięliście te meble, które tam e, poprosiłem was, e, co, co kurier doniósł?
Tak, tak, tak.
Tak, tak.
Tak, wszystko jest u góry już przeniesione.
Wszystko. Tak, już graliśmy nawet w piłkę.
Podnosiliśmy ciężary, yy, jeszcze graliśmy w bilarda, pospaliśmy troszeczkę, no i tak wszystko fajnie.
No.
Super, zobaczcie, ja mam tutaj w ogóle dla was już, dla nowego pieska, co będzie to buda, widzicie? Tutaj będzie taka buda.
Wow, ale to będziemy mu też musieli znaleźć odpowiednie imię, nie?
O, ja cię.
No, to prawda, to prawda. Ty, no jest pięknie, cudowna noc, jestem już strasznie zmęczony, dzieci. Wy też już się kładźcie spać. E, no i co, życzymy wam miłej, miłego dnia i dobranoc.
Dobranoc, pa pa.
Siemanko!
Psss, łapeczki w górę kliknijcie i subskrypcję z dzwoneczkiem.